Pijemy wino, nie mówimy słowa miłość. Nie, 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 nie. Jesteś jedyną dziewczyną. Jakby się zaczyna świat, świat, co? Jakby się zaczyna.
Dlaczego warto tutaj być? Dlatego, że jest to wyjątkowe połączenie czegoś tradycyjnego, industrialnego i bardzo nowoczesnego, czego słuchamy na co dzień. Zatem każdy poczuje się tutaj dobrze. Czego będziemy mogli posłuchać? Głównie zespołów rockowych, indie-popowych, takich, których normalnie słuchamy ich, podziwiamy na męskim graniu, ale też jak gdzieś w tle słychać orkiestrę Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu. Moje oczy spoglądają na scenę i tam znajduje się bardzo dużo osób, dlatego że festiwal jest bardzo różnorodnie zaprogramowany. Aktualnie dzisiaj, 2 lipca, wystąpi orkiestra, a po nich Mięta i Igo, a dalej Rosalie, Vito Bambino, Mikromusic, Karaś Rogucki, Waluś Kraksa Kryzys oraz Brodka na wielki finał festiwalu. A muszę wspomnieć o tym, że w wybrane soboty, właśnie te nasze wakacyjne, odbywają się sety DJ-skie, także wielka zabawa na strefie Carnall.
Pierwszy. Ja też jestem pierwszy raz tutaj.
Pierwszy raz.
I jak wrażenia?
Fajnie, bardzo przyjemnie.
Zdecydowanie fajnie przyjść, posłuchać muzyki na żywo, fajna zabawa.
Podoba nam się koncert.
Bardzo fajny line-up, jeśli chodzi o tutaj artystów. Jak najbardziej Mięta, który jest debiutującym artystą, więc bardzo fajnie zorganizowany.
Wasze klimaty, ta muzyka?
No zdecydowanie tak, dlatego tu jesteśmy w sumie.
Pierwszy raz na tym festiwalu, czy byliście na poprzednich edycjach?
Pierwszy raz i zupełny przypadek, przez internet się dowiedzieliśmy.
Fajne miejsce też do spotkań kulturalnych.
Jest bardzo fajnie, dużo piosenek leci, jest super.
Bardzo dobrze jest.
A muzyka?
Nie słucham na co dzień, ale bardzo fajnie. W sensie nie spodziewałam się, że nawet mi przypadnie do gustu.
Fajnie, świetnie. Ja ogólnie z Ukrainy i mogę porównać z naszymi artystami i mogę powiedzieć, że to jest taki level wow. Ciągle mrówki po skórze idą. Fajnie, super.
Czuję, jakby wszystkie oczy w tym pokoju nagle teraz tkwili we mnie. Przeszedłem tak wiele, czułem tyle bólu, pamiętam jeszcze, jak tkwili ze mnie. Tak wiele uczuć zabili we mnie. Mamo, nienawidzę tego, że nie mogę ci opowiedzieć o wszystkim.
Super, mega fajni ludzie, mega fajna energia od nich, wszyscy są mega mili, więc totalnie na plus, super. Publiczność super, myślę, że super nas przyjęła. Dało się wyczuć, że niektórzy ludzie nie wiedzieli, kim jesteśmy, ale kupili naszą energię i się dogadaliśmy. Mega się cieszymy razem z Oskim, że chyba za jakiś czas będzie grać też Vito, a my żałujemy, że nie mogliśmy razem, ale myślę, że super.
Ja się cieszę, zwłaszcza, że pogoda dopisała, bo w ciągu dnia zapowiadało się, że będzie mokry koncert, ale jednak wyszło słoneczko i byliśmy naładowani energią.
Czym jest dla was muzyka?
Całym życiem.
Tak naprawdę tak. Na początku hobby, potem życiem, ale takim też trochę, można to powiedzieć, pamiętnikiem emocjonalnym, czymś bardzo osobistym definitywnie.
Tego się trzymam, wiesz. Demony widzę, gdy idę na miasto. Mamo, widziałem ból, jak wielu ludzi to ciągnie na dno. Mieliśmy prowadzić życie jak król.